Cztery ściany wiersza. Maria Duszka zaprasza.
Zapraszam dzisiaj do posłuchania wierszy Pauliny Juckiewicz. To dziennikarka, filolog i podróżniczka. Ukończyła Białoruski Uniwersytet Państwowy i Uniwersytet w Białymstoku. Przez dziesięć lat była dyrektorką Polskiej Szkoły Społecznej w Mińsku. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przyjechała do Polski na prezentację swojego tomiku wierszy i pozostała tutaj. Mieszka we Wrocławiu. Mój dom stoi na rozdrożu, na siedmiu wiatrach. Patrzy na wschód i na zachód, jak Janus o dwóch twarzach. Latem słońce powoli wędruje po domu, przenika do najbardziej tajemniczych zakamarków. Jedno okno wychodzi na przystanek. Kiedy lecę do pracy, wiem, że w oknie stoi mama i macha. Tak było, kiedy chodziłam do szkoły, kiedy szłam na pierwszą randkę, kiedy byłam w skowronkach, kiedy nie chciało mi się żyć. Mama niezmiennie patrzyła na mnie przez okno. Teraz prawie nie widzi, lecz macha, bo wie, że potrzebuję tego. Codziennie proszę niebiosa, by w oknie nie znikała jej sylwetka, bo razem z nią zniknie część mnie, mojej duszy, mego świata. Opadają słowa jak liście, odlatują nuty jak ptaki. Gdy zawołasz mnie, nie usłyszę, bo odpłynę do swej Itaki. Wiatr pustynny włos mi rozwieje i obudzi synogarlicę. Gorycz kłamstw twych tam wypłowieje i odleci śpiącą ulicą. Tam ocean mnie ukołysze w swych objęciach ciepłych i słonych. Tam najlepsze wiersze napiszę i już inna wrócę do domu. I zapomnę wreszcie o świcie, o miłości mej wymyślonej. Bo kochałeś swoje odbicie w moich oczach w ciebie wpatrzonych. Nad starym dachem matowo-złotą papierówką wisi księżyc. Jeszcze chwila i dojrzeje do pełni, spadnie na parapet. W błędnym blasku latarni próbuję wypatrzyć jabłoń, na której rośnie. Zamykam oczy i słyszę, jak oplata mnie gałęziami. I staję się drzewem.
Chodzić tak boso po leśnych trawach, ścieżkami szczęścia i słuchać ciszy, która rozmawia z kochanym cieniem. I nawet w nocy w lustrze jeziora widzieć Twe oczy. I ciągle szukać jakiegoś sensu w życiu bez Ciebie. Kim jesteśmy? Żyjemy czy już nie? To nie obchodzi dzikiej pszczoły. Dla niej świat jest tylko drogą wśród kwiatów. Tak gęste cienie otuliły wieś i cisza drży w mej dłoni, a ja wciąż błądzę w polach gdzieś. Luty oszronił skronie. Zawołaj mnie, jak wiosna liść, zapal gromnicę w oknie, bym mogła znaleźć cię i przyjść, nim ciemność serca dotknie. Dziękuję bardzo.